Witamy wszystkich bardzo serdecznie w podcaście Animówią, czyli chyba najbardziej półprofesjonalnym podcaście anime w Polsce. Ja jestem Maciek, a ze mną jest Maksym. Przywitaj się, Max.
Siemanko, siemanko. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
I Maksymku, co będziemy omawiać w tym tygodniu?
A dzisiaj nie będziemy specjalnie nic omawiać, tylko w dzisiejszym odcinku robimy sobie topki. A mianowicie oceniamy, a właściwie wybieramy nasze top 5 anime z tego roku, które oglądaliśmy. Oraz pod sam koniec omówimy też premiery, które najbardziej nas ciekawią na nadchodzący 2023 rok. Więc co, Maćku, nie przedłużając, chyba zaczynajmy.
Dobrze, więc co masz na piątym miejscu?
Na piątym miejscu u mnie w mojej liście znalazło się Spy x Family.
Okej, czyli dobra seria.
Dobra, bardzo fajna seria, która opowiada o szpiegu, który misję ma taką, żeby założyć rodzinę i infiltrować jakiegoś tam wroga kraju. Coś takiego. A u ciebie, Maćku, jak to wygląda? Co masz na piątym miejscu?
Na piątym miejscu mam Kaguya-sama Love is War Ultra Romantic, albo dla niektórych jest to po prostu trzeci sezon serii. Warto wspomnieć, że Kaguya-sama jest to chyba jeden z najpopularniejszych romkomów. Kiedy wychodził, był duży boom na Kaguya. Bardzo duży boom.
A co to w ogóle jest? Bo ja szczerze mówiąc w ogóle nie kojarzę.
Kaguya-sama to jest taki, no właściwie nie basicowy. To jest jeden z najlepszych romkomów, jaki wyszedł przez ostatnie kilka lat. Tutaj też może taka historia z tą moją serią, z tą serią, ponieważ kiedy zaczynałem oglądać Kaguya-sama, no to pierwszy sezon taki, no może nie był najlepszy, ale był dobry, nie? Drugi sezon był już lepszy, więcej character development, bo pierwszy sezon skupiał się na komedii, nie? Drugi sezon się skupiał na właśnie troszeczkę też taki drama element, a trzeci sezon, który wychodził właśnie bodajże w sezonie wiosennym 2022, w kwietniu, to właśnie więcej tego character developmentu i bardzo taki sweet, sweet point w końcu znaleźli, nie? W tym sezonie. No tak naprawdę, no jest to może nietypowy romcom, ale opiera się głównie na komedii, nie?
Czyli taka komedyjka, tak jak u mnie.
Tak, ale tak ogólnie sam zamysł tej komedii to jest taki, że jest sobie przewodniczący i jest sobie wiceprzewodnicząca, nie? Oni się w sobie zakochują. Tylko nie chcą wyrazić swoich uczuć nawzajem, nie? Dlatego cały czas toczą taką psychologiczną, powiedzmy psychologiczną wojnę pomiędzy sobą, aby zmusić się nawzajem właśnie, kto pierwszy wyzna swoje uczucia. I jest to przepełnione naprawdę świetną komedią. Tylko tutaj warto zaznaczyć też, że jeżeli komuś się nie podoba ten styl komedii, to później no nie warto tego oglądać, nie? Ponieważ jest to podobne cały czas, nie? Taki fun fact, kiedy wychodziła Kaguya-sama, właściwie kiedy zakończyła się emisja, to przez no tak miesiąc Kaguya-sama była na pierwszym miejscu top 50 anime na My Anime List, więc była bardzo wysoko. Przebiła Full Metal Alchemist.
O kurczę, to się często nie zdarza.
No to co? To przechodzimy do czwartego miejsca. Co masz na czwartym miejscu?
Na czwartym miejscu u mnie znalazło się Edgerunners, cyberpunkowe.
Okej, dobra. Now we talking.
Kto widział, a raczej myślę, że kto się interesuje anime, to w Polsce widział już tą serię. Wiadomo, krótkie, ale treściwe. Akcja, fabuła, smutne zakończenie. Wszystko to, co ja lubię, bez pierdzielenia. Naprawdę byłem ukontentowany oglądając tego animca i teraz jedna muzyka oczywiście w samej grze, co występuje też, nie będzie już grała tak samo. A jak u ciebie?
Na czwartym miejscu mam Spy Family.
O.
<laughs> Byłoby wyżej, tylko teraz właśnie oglądam drugi part i ten drugi part wydaje mi się, że jest troszeczkę gorszy, tak troszeczkę fabuła się nie przesuwa do przodu. Mam wrażenie, że to no dobra, tak, troszeczkę tak, jest trochę takiej stagnacji.
<laughs> Stoi w miejscu.
Teraz tylko opiera się i wyłącznie na takich krótkich przygodach na jeden odcinek, nie? Dosłownie. No i Spy Family ogólnie, no mimo wszystko pierwszy part, który wyszedł też właśnie, on wychodził wtedy, kiedy Kaguya-sama, nie? I Spy Family ogólnie wtedy było bardzo popularne. Bardzo popularne było wszędzie. Oczywiście, pierwszy sezon opierał się, no też mniej więcej na tych samych tropach, nie? I na tym takim wholesome cuteness, nie? I tak dalej, i tak dalej. Tylko mam wrażenie, że rzeczywiście ta fabuła i powiedzmy to formowanie tej rodziny, tak? Jakoś było takie, no po prostu czułeś, że troszeczkę progresujesz, nie? A teraz to mam wrażenie, że okej, ludzie mnie może zjedzą, ale troszeczkę niektóre odcinki to taka trochę zapchaj dziura. Takie mam wrażenie.
Tak, ale ja się zgodzę, bo przynajmniej, znaczy mówię, nie oglądałem całości, ale na razie te dwa odcinki, które widziałem, to tak zgadzają mi się z tym, co mówisz, że taka właśnie jakaś zapchaj dziura, trochę takie rozdłużanie fabuły, przedłużanie fabuły, to ogólnie jakoś bardzo mnie nie powala, nie? Ale może, nie wiem, ty obejrzałeś całość, tak?
Znaczy, ja jestem na bieżąco teraz z drugim partem i no nie, jeszcze nie.
A, bo on jeszcze cały nie wyszedł, okej.
I ogólnie no muszę powiedzieć, że jest bardzo dobry, nie? Cały czas, jeżeli chodzi o samo anime, no to produkcja i tak dalej, i tak dalej, no się specjalnie nie zmieniła, tylko troszeczkę fabuła jest o wiele bardziej slow. Nic się specjalnie takiego interesującego powiedzmy nie dzieje. Jeżeli ktoś szuka jakiejś historii, nie? Która cały czas progresuje, to nie znajdzie tego na pewno w drugim parcie. W pierwszym znajdzie. To co?
Trzeci numerek. U mnie generalnie jest Attack on Titan.
Final Season Part 2.
Spodziewałem się, że będzie na pierwszym miejscu.
Nie, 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 w żadnym wypadku. Uważam, że Attack on Titan jest jedną z najlepszych serii anime, ale czwarty sezon zdecydowanie, tak, czwarty sezon, part drugi, zdecydowanie nie zasługuje na pierwsze miejsce w tej liście, ponieważ ma on swoje błędy i ma pewien mankament, głównie który da się wyczuć przy samym końcu. Fabuła jest strasznie wydłużana. Dla mnie, osoby, która zna całą fabułę, bo przeczytała całą mangę, to naprawdę troszeczkę się już ta końcówka dłużyła, nie? Mogli to zamknąć o wiele szybciej. I tylko też w sumie dlatego jest na trzecim miejscu, bo ma takie, a nie inne wady. Ale sama fabuła, kurczę, no wiadomo, to jest Attack on Titan, to jest mistrzostwo.
Bo właśnie z tego, co pamiętam, no to te kilka, no właściwie chyba tam z cztery ostatnie odcinki, kiedy, dobra, może nie będę spoilował, <laughs> ale kiedy takie bardzo ważne wydarzenia się dzieją, nie? I później jest taki troszeczkę tone down. Oczywiście ostatni odcinek był spoko, nie? Nie, nie ukrywam, nie? Pod koniec miałem wrażenie, że oni chodzą tylko po lesie. I to się tak dłuży. I dlatego to jest mój najbardziej taki, może nie znienawidzony, ale no nie ukrywam, ogólnie tą część Attack on Titan lubię najmniej ze wszystkich. Na 100%.
U mnie tak samo, ten sezon, właściwie ten part drugi czwartego sezonu jest jak dla mnie najsłabszy ze wszystkich sezonów i partów, jakie tam wyszły z tego Attack on Titan. Średnio, średnio to wyszło.
Mimo że do połowy jakoś mniej więcej tego partu było perfekcyjnie. Akcja była świetna i tak dalej, i tak dalej, nie? Ogólnie to coveruje bardzo ważny arc, tak? Prawie że finałowy, nie? Ale później właśnie bardzo slow down i no mi się osobiście nie podobało. Najwyżej fani Attack on Titan nas zjedzą w komentarzach.
Nie, sam jestem fanem Attack on Titan. Myślę, że fani Attack on Titan nas zrozumieją.
To co? Teraz moje trzecie miejsce, co?
No właśnie, teraz twoja kolej na trzecie.
Dobra. Ogólnie taka historia krótka, ponieważ to anime moim zdaniem przed tym sezonem, sezonem jesiennym 2022, było kontenderem do anime roku. Straight up, nie? I tym anime jest Cyberpunk Edgerunners. <laughs>
<laughs> Widzę, że nasze listy są lekko przesunięte.
Troszeczkę, ale Cyberpunk Edgerunners jest świetne. Ogólnie jest to kolaboracja pomiędzy studiem Trigger i CD Projekt Red. No i ogólnie jest osadzone w uniwersum gry Cyberpunk 2077. Jeżeli ktoś chce taką high octane action z przepiękną oprawą graficzną, coś od studia Trigger, czyli high octane shit, totalnie all over the place i jeszcze osadzone w świecie cyberpunka i opowiedzianą historię zupełnie, zupełnie niezależną od podstawki, od podstawowej gry, to myślę, że może być bardzo zadowolony. 10 odcinków opowiedzieli naprawdę dobrą historię ze świetnie napisanymi bohaterami. Szkoda, że nie ma drugiego sezonu. Troszeczkę gadaliśmy o Cyberpunku jeszcze w pierwszym odcinku naszego podcastu. Jeżeli ktoś chce coś mniej więcej a la Cyberpunk, coś tam takiego, nie? Sci-fi, to szczerze polecam.
A jak drugie miejsce u ciebie?
No to tutaj chyba myślę, że nie zaskoczę nikogo i też, tak słowem wstępu, ja nie lubię specjalnie dawać serii, które jeszcze wychodzą, <laughs> nie? Ponieważ no zawsze może być ten odcinek, który, wiesz, experience ciągnie w dół, nie? Albo coś po prostu animatorzy zrobią nie tak, wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm. Wiem, ale już chyba wiem nawet, co to za seria.
Więc uwaga, uwaga, na drugim miejscu jest Bleach.
A!
Thousand Year Blood War Arc.
<laughs> Myślałem, że co innego, ale dobra.
Ogólnie Bleach teraz, to anime to jest najlepszy Bleach, jaki wyszedł do tej pory. To na pewno, na 100%. Studio Pierrot robi świetną robotę. O dziwo, ponieważ jest znane z takiej bardzo mid animacji. Patrzymy na ciebie, Boruto, aha. I Bleach ogólnie teraz, właśnie ten arc jest tak hype. Nie chcę zdradzać nikomu, nie? Jest to sequel do oryginalnej serii, która wychodziła bodajże od 2004 roku. Więc no niestety trzeba, jeżeli ktoś chce nadrobić, no to musi obejrzeć tam 366 odcinków, a bez fillerów 200. Coś, już nie pamiętam dokładnie. Ale myślę, że to może być świetne. Na razie wychodzi 13 odcinków. No i później będą chyba z tego 4 party ogółem, nie? Ale ogólnie świetne. Słyszałem, że dodaje też do mangi, impact do niektórych scen. No i ja jestem zadowolony, ja muszę powiedzieć.
Ja powiem ci, że ja słyszałem opinię o właśnie tym Bleachu nowym i też ludzie się wypowiadają w samych takich superlatywach, że naprawdę animacja, to jak to jest zrobione, takie hype momenty, to wszystko jest mega dobrze przemyślane. I jestem w stanie zrozumieć, dlaczego to jest u ciebie na drugim miejscu. Ja osobiście w ogóle Bleacha nie oglądałem jeszcze, chociaż pewnie w przyszłości się to zmieni. I pewnie wtedy też podzielimy się naszą opinią o całej serii. Ale to jeszcze pewnie trochę poczekacie.
Musi się pojawić odcinek o Bleachu.
Oczywiście.
Ja mogę się rozgadać bardzo długo o Bleachu.
Będą święta na drogę, na spokojnie.
Naprawdę.
No, a u mnie na drugim miejscu, Maćku, może to cię trochę zaskoczy, ale jest oczywiście JoJo Stone Ocean.
Okej, dobra, rozumiem, rozumiem.
Można powiedzieć, że jestem już przy końcówce, tak? Jestem już przy końcówce. Nie obejrzałem całości, ale ja już wiem, że to jest moje drugie miejsce. No kurde, to jest JoJo, tak? Poprzedni odcinek mieliśmy o JoJo. Ludzie mogą sobie zobaczyć, co tam mówiliśmy o tym. Mega dobra seria, tak? Nie będę się bardziej na tym rozpuszczał, bo chyba nie ma sensu. Po prostu mistrzostwo. Standardowo. Może tam drobne spadki w animacji, może tam jakieś inne duperelki, ale fabularnie to jak zrobiona jest walka, wszystko, wszystko gra tutaj u mnie, nie?
No, mimo wszystko jest to JoJo, prawda? No, JoJo jest bardzo solidnym shonenem. Rozgadaliśmy się już na ten temat, ale no trzeba to przyznać, że mimo wszystko JoJo no, jest po prostu dobre, nie? To co? Uwaga teraz, Grand Finale, pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce. Twoje anime roku 2022.
Uwaga, uwaga, bo nikt się tego nie spodziewał. <laughs> Nikt się tego nie spodziewał. Ogólnie w tym anime jest horny nastolatek, który ma specjalną moc i ma sznurek na klatce piersiowej i go pociąga i staje się hybrydą. <laughs>
Hybrydą. I tak się składa, że to anime jest również na moim pierwszym miejscu jako anime roku.
O,
Kto by się spodziewał, że tym anime jest Chainsawman.
kto by się... O, let's go!
<laughs>
Let's go!
Ojejku. Tak, tym anime jest Chainsawman. I kurczę, osobiście nie mam się do czego przypierdzielić. No to po prostu jest genialne widowisko. Tam wszystko się zgadza. Animacja, fabuła, walki, jucha, posoka. Wszystko, wszystko jest na swoim miejscu. Naprawdę samo to, że każdy odcinek kończy się innym endingiem. W ogóle to jak to... O Jezu, jakie to jest dobre po prostu, nie? Po prostu to jest mistrzostwo świata. Sam opening, który jest tak cholernie dobry, tak cholernie wpada w ucho. Dobrze się go słucha, no. Mógłbym się naprawdę rozwodzić na tym anime, ale jest po prostu genialne. I myślę, że raczej ostatnio wyszedł 9. odcinek, 9, 3 odcinki do końca zostały pierwszego sezonu, no myślę, że już raczej tego nie spierdzielą, nie? Tym bardziej, że wiemy obydwoje, co się będzie działo dalej, więc no kurczę.
Jesteśmy w stanie stwierdzić, że do końca już będzie taki poziom jak teraz. Studio Mappa tutaj naprawdę musiało wielu pracowników zatrzymać na nockę i nie puszczać ich do swoich rodzin, żeby takie dobre główienko odwalić.
Tym bardziej, że też Chainsaw Man widać, że to jest trochę... No dobra, okej. Wiemy, jakie są realia, jeżeli chodzi o pracę animatora w Studio Mappa, tak?
Tak.
Ale mimo wszystko ludzie, którzy pracują nad Chainsaw Manem, czuć, że są fanami source materialu, że są fanami mangi. I to naprawdę czuć. Ze względu na to, że jak sama produkcja, nie? Jak to anime wygląda, dosłownie można wziąć każdy kadr i można przyrównać do wysokobudżetowych filmów anime. To show przekracza granice, jeżeli chodzi o standardy produkcji tradycyjnego TV anime. To jest moje zdanie, nie? Oczywiście ktoś może się nie zgadzać, ale dla mnie to show wygląda świetnie. Naprawdę dorównuje filmom. Naprawdę. Jeżeli chodzi o walki, oczywiście niektórzy będą mówili, haha, bo jest używane CGI, tylko właśnie to jest taki szczegół, że jest to bardzo dobre CGI, jest bardzo dobrze użyte. <laughs> I doskonale blendują właśnie 2D i 3D. Też fabuła, tak? Fabuła jest świetna, jest to Tatsuki Fujimoto, tak? Jest to praca Tatsukiego Fujimoto, więc wiadomo, że fabuła będzie świetna, bohaterowie są kompleksowi, mają świetne interakcje, ogólnie kreatywność wylewająca się z tej serii jest po prostu chef's kiss, tak? I mam wrażenie, że za 5 lat Chainsaw Man będzie troszeczkę okrzyknięty takim klasykiem, nie? Chainsaw Man jest takim troszeczkę świadectwem, moim zdaniem, że żyjemy w Golden Age, jeżeli chodzi o produkcję anime.
Może coś w tym być.
Tak mi się wydaje. Bo wychodzi tyle dobrych anime i Chainsaw Man, no, jest jednym z nich właśnie, nie? Z tych właśnie jednym z najlepszych. I jeszcze, podoba mi się fakt, że Chainsaw Man mimo wszystko troszeczkę popularyzuje w anime takie bardziej popierdolone, bardzo krwawe podejście do tradycyjnego shonen anime. To mi się bardzo podoba. Bo oni nie mają hamulców, jeżeli chodzi o animatorów. <laughs> Oni nie mają hamulców. Oczywiście jedna scena została troszeczkę zablurowana, ale i tak
To prawda.
czy siak, tak, buziaczek, wiemy, o jaki chodzi, <laughs> ale mimo wszystko mają jaja, że w ogóle zdecydowali się to zanimować, bo mogli to na luzie wyciąć.
Oczywiście cenzurę mogli zrobić o wiele taką gorszą, nie?
No najgorzej, no mówię, mogli po prostu wyciąć całą scenę i nic by się nie działo, nie? Jest to jedna z najlepszych adaptacji od długiego czasu, tak szczerze. Ta adaptacja dorównuje mandze, albo w niektórych miejscach nawet ją przewyższa. I naprawdę nie dostaje się takiego produktu często.
I myślę, że musimy długo poczekać, aż dostaniemy coś na albo prawie tym samym poziomie, albo na tym samym poziomie co Chainsawman. Sorry, jestem fanboyem trochę Chainsawmana, ale no, ludziom się raczej podoba z tego, co widziałem w internecie, więc no.
Wiesz, ciężko, żeby się nie podobał. Tak mi się wydaje, naprawdę to jest dosyć faktycznie brutalne anime, ale bardziej takiemu dorosłemu odbiorcy myślę, że na pewno przypadnie do gustu.
Tym bardziej właśnie fakt, tak jak wcześniej powiedziałeś, że dosłownie 12 artystów się zebrało i robią 12 różnych piosenek, tak, do endingów. To jest niespotykane. Nie pamiętam, żeby coś takiego było.
Ja również nie widziałem nigdy anime, które miałoby każdy ending inny.
Dosłownie <laughs> artyści robią cały album z endingów jednego anime 12-odcinkowego.
Ale to dobrze, to tylko świadczy o tym, że ta produkcja po prostu jest wyjątkowa. Także ogłaszamy, według kanału Animówią Chainsawman zostaje anime roku 2022.
Juhu! Clap, clap, clap. Uuu. Fanfary, fajerwerki, let's go.
Tak.
Kto by się tego spodziewał po naszych opiniach z innych odcinków? <laughs>
Tak, ale myślę, że dużo osób, które tutaj teraz oglądają nasze filmy, też nie widziało pierwszych odcinków, więc no myślę, że tutaj warto jeszcze nakreślić. A poza tym na pewno odcinek o Chainsaw Manie pojawi się pewnie jakoś na początku przyszłego roku, kiedy pierwszy sezon zostanie już w pełni zakończony.
Myślę, że też możemy właśnie wcisnąć tam inne produkty, inne dzieła Tatsukiego Fujimoto, nie? Między innymi Fire Punch czy One Shoty.
Tak, ale to ty, no właśnie, to ty bardziej ogarniasz to, bo ty masz te mangi. Nie wiem, czy anime o Fire Punchu wyszło?
Nie, ale są ploty, że może zostać wyanimowane, ponieważ niektórzy ludzie ze studia Mappa są chętni do wyanimowania wszystkich dzieł Tatsukiego Fujimoto.
Chyba nie. O, no to skoro krążą takie plotki, to my w tym czasie przejdziemy do rzeczy, które raczej już na pewno wyjdą, czyli do naszych top anime 2023. Właściwie top. Rzeczy, na które czekamy. Sezony, które już zostały ogłoszone, że wyjdą. I tak, jako pierwsze Attack on Titan. Czekamy na part trzeci ostatniego sezonu. Ja na przykład mam pewne obawy co do niego. Otóż myślę, że może być ciężko. Z racji tego, że...
Mówisz, że serio może być?
Tak, może być ciężko z racji tego, że źródło, czyli manga, jakby już przy drugim parcie się kończy troszeczkę. W sensie, może źle to określam. Mało materiału zostało do wyanimowania. Prawdopodobnie te odcinki, które wyjdą, raczej koło 12, bo to taki standard, nie? Będą musiały być dosyć mocno rozciągnięte. I tego się obawiam, że akcja będzie troszeczkę zniszczona. To, jak to wszystko idzie, będzie rozciągnięte i takie miałkie. Ale chciałbym się mylić, chciałbym, żeby naprawdę zrobili to dobrze. Finał może być naprawdę super, ale można też go łatwo rozwalić, nie? Więc czekamy jakoś chyba w styczniu. W styczniu? W styczniu chyba coś takiego ma wyjść. Czekamy z niecierpliwością i miejmy nadzieję, że odda.
Ale chyba nawet nie jest jeszcze potwierdzone, że to będzie dokładnie 12 odcinków. Oczywiście tak, to jest standard, nie? Dla takiego, powiedzmy, jednego partu slash sezonu, nie? Dla anime. Ale wydaje mi się, że raczej chyba tam będzie koło 6 max. To nie będzie taki full on sezon. Tak mi się wydaje. No oczywiście wolę, żeby był krótszy i rzeczywiście bardziej condensed, bo rzeczywiście, tak jak mówisz, nie? Jeżeli to będzie rozciągnięte, to będzie wymymłane takie po prostu, nie? <laughs> No to troszeczkę ten finał będzie taki, no właśnie, nie? Taki, no ten cały build-up będzie na nic tak naprawdę przez wszystkie sezony, tak?
Miałki.
Ale dobra, poczekamy, zobaczymy, nie? Nie, są to spekulacje póki co, ale na razie miejmy nadzieję, że animatorzy i ogólnie osoby, które produkują to anime, będą wiedziały, co robią. I tyle.
Na drugim miejscu znajduje się Vinland Saga, na który również z Maćkiem oczekujemy. I Vinland Saga bardzo też fajne anime, opowiadające o wikingach. Drugi sezon ma podobno opowiadać z tego, co mówiłeś, o jakby tych staraniach Thorfinna, żeby stawać się lepszym człowiekiem i takiej trochę pokucie za swoje wcześniejsze czyny.
Tak, ma być adaptowany tak zwany chyba Farmland Arc, chyba tak to się nazywa. Nie czytałem mangi, więc mogę się mylić, ale tak słyszałem. I ogólnie to ma być o wiele wolniejszy arc. Nie ma być aż tyle akcji, jak w pierwszym sezonie, ale ma się skupić właśnie na character development Thorfinna i czy rzeczywiście on czuje się winny, nie? Za to, co robił wcześniej. I tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm.
Więc ja jestem bardzo podekscytowany, ponieważ no właśnie w pierwszym sezonie Thorfinn to był taki po prostu kierujący się zemstą taki dzieciak po prostu wkurwiony cały czas, nie? A teraz rzeczywiście on może tak zaplusować o wiele bardziej. No ale zobaczymy, nie?
Trzecia pozycja, na którą czekamy, to Jujutsu Kaisen sezon drugi. Również bardzo fajne anime. Pierwszy sezon z początku troszkę nudnawy, ale po pewnym momencie naprawdę się bardzo fajnie rozkręcał. Myślę, że drugi sezon może też zostać bardzo fajnie zanimowany.
Mappa dużo produkcji bierze na swoje barki. Coś teraz tak zauważyłem.
Tak.
No największe studio, jakby nie patrzeć, nie?
No chyba tak, chyba już jest jedno. Albo jednym z największych, albo największym.
Czy coś będziemy tutaj o Jujutsu się bardzo rozpowiadać?
Znaczy, ja muszę powiedzieć, ja w końcu nadrobiłem troszeczkę mangi, przeczytałem wszystkie tomy, które wyszły w Polsce, czyli na ten moment do 10. Ten następny sezon będzie świetny. Tak powiem. On będzie zajebisty, ja czuję, nie? Serio, manga tak idzie do góry. Jak wcześniej miałem takie bardzo dobra, teraz mam takie wow, świetna. Naprawdę. Świetna jest po prostu. No, jeżeli ktoś czytał, wie. Oczywiście nie mówię, nie nadrobiłem jej do tej pory, bo znaczy do najnowszego chaptera, ponieważ ma chyba z 200 chapterów. Teraz jestem na chyba 88, coś koło 90. Ale już widzę, że to będzie zajebiste, nie?
<laughs> No dobra, to co? Następna pozycja? <clears throat> Demon Slayer, trzeci sezon. Z moich nieoficjalnych źródeł wiem, że jest szansa na naprawdę pobicie drugiego sezonu, o co już jak mówiliśmy w odcinku jednym o Demon Slayerze, że może być ciężko. Tak teraz myślę, że to się może udać, ponieważ jest walka, można powiedzieć, wszyscy na wszystkich i to jest niby mega dobrze opowiedziane w samej mandze. Zobaczymy, jak to zanimują. I ja czekam z niecierpliwością, bo Demon Slayer też jedna z moich ulubionych serii.
No, myślę, że tutaj nie musimy się jakoś super bać o poziom wykonania samej produkcji, nie? No bo jednak Demon Slayer i Studio Ufotable nie rozczarowało do tej pory. Jeżeli chodzi o animację samą w sobie, nie? To jeżeli chodzi o historię, to już jest kwestia source material, nie? Samej mangi. Ale jeżeli chodzi o produkcję, myślę, że tutaj, jeżeli tak jak mówisz, jest walka wszyscy na wszystkich.
W sensie, że wszyscy na wszystkich, wiadomo.
<laughs>
Tam większość tych demonów kontra ci filarzy, którzy przeżyli. Wink, wink.
Jezus, to serio może być naprawdę dobra.
No. I jako ostatnia pozycja, to ona nie jest do końca tak stricte zapowiedziana, to są przecieki, że wyjdzie w 2023. To jest One Punch Man, też sezon trzeci. I ja, no kurczę, będę naprawdę zachwycony, jeżeli w końcu dotrwamy do tego trzeciego sezonu, jakże tej genialnej serii. Drugi sezon może nie był jakiś super, znaczy był mega fajny, ale nie był lepszy niż pierwszy, ale krążą plotki, jakoś niedawno wyszło na jaw, że Mappa robi One Punch Mana sezon trzeci.
Kolejny raz Mappa.
Tak. To już który raz tutaj?
<laughs>
Czwarty? <laughs> Tylko Demon Slayer z tej naszej listy teraz nie jest od Mappy. Niesamowite.
Trochę współczuję animatorom.
Ale dobre produkcje robią. Ale cóż, co tu dużo mówić o One Punch Manie. Bardzo fajna komedia z bardzo fajną fabułą. Znaczy fabułą. Fabuła jest prosta, ale trzyma poziom nawet.
Słyszałem też, że właśnie ten trzeci sezon będzie adaptował bardzo ciekawy ark. Ja nie czytałem też mangi, ale słyszałem właśnie, że ten drugi sezon był troszeczkę nudniejszy, nie? I trzeci sezon właśnie ma wejść ten story arc, który po prostu jest tak dobry podobno. Ludzie tak mówią? Nie wiem.
No ja jestem w miarę bieżąco z mangą, tą co jest wydawana w Polsce i mogę ci powiedzieć tak, jeżeli zanimują to, co jest w mandze, to może być naprawdę coś pięknego.
Ja jestem ciekaw, jak tutaj art style Mappy, bo oczywiście każde studio ma troszeczkę swój art style, nie? Taki ma swoje techniki wykonywania różnych właśnie klatek i tak dalej, nie? I widać to głównie po Attack on Titan, nie? Bo art style się różni Wit Studios versus Mappa, nie? To widać. Jestem ciekaw, ponieważ pierwszy sezon był robiony przez studio Madhouse, drugi przez JC Staff. Oczywiście pierwszy sezon był przepięknie, przepięknie wyanimowany, ale naprawdę czuć było, że ten art style pasuje, nie? A jestem ciekaw, jak oni to zrobią, jeżeli chodzi o studio Mappa. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało.
Dużo CGI.
No może. <laughs> Być może.
<laughs>
Ale póki co, jeżeli będzie to dobre CGI, to ja nie mam żadnego problemu z tym. Ale też trzeba zrozumieć drugą stronę, że oczywiście cały schedule, cały grafik i mają dużo produkcji na głowie, więc jest to całkowicie zrozumiałe, tak?
Ja tak samo. Jak najbardziej.
To co?
To chyba tyle na dzisiaj.
To w takim razie dziękujemy bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Chainsawman number one, <laughs> pamiętajmy.
Oczywiście to nasza subiektywna opinia.
Tak, więc jeżeli wam się spodobał materiał, to możecie polajkować. Jeżeli chcecie więcej materiałów, możecie zasubskrybować kanał albo obczaić nasze inne materiały. Trzymajcie się, do następnego tygodnia. Pa, pa, kochani.
Na razie.